Hej, hej, w dzisiejszym odcinku pokażę wam nowego update'a, takiego minimalnego w Lidlbloxie, w którym yy, były zbudowane nowe, znaczy są kasy prawie takie same, ale jest trochę nowy system i dzisiaj wam go pokażę, yy, ale tutaj są zajęte całe kasy, więc pokażę wam, go wam w Grixie, po prostu wejdę tam i, i po prostu go yy, zamknę, więc... No to fajnie było, gdybyście subowali mój kanał, no i zalajkowali ten odcinek, a więc przechodzimy do odcinka. Yy, więc lecimy sobie tutaj i standardowo otwieramy i zrobimy tak, żeby nikt nie zdążył wejść najlepiej. Więc po prostu na szybko otworzymy Grixa i od razu zamkniemy. Yy, uwaga. No, enter. One pewnie i tak wejdą, ale trudno. Nie, nie, nie. Mm, dobra. Yy, ale dobra, oni weszli, ale trudno, my sobie przetestujemy i tak, jak coś to sobie wyjdą. Yy, dobra. Yy, dobra. Yy, napisałem im ten. I zobaczcie, teraz jest taki nowy system. Yy, yy, reset im napiszę. Reset. Żeby się zresetowali. Mm, nie wiem, czy się zresetują. Czekajcie, bo ja im tylko napiszę, żeby się zresetowali, bo... Charakter. Dobra. Mm, ja sobie coś... Dobra, i sprawdzimy. Zobaczcie, jaki jest nowy system.
Security required.
Mm, o! Zobaczcie, tutaj mamy till functions. I tutaj mamy no sale i wtedy to wszystko usuwamy. Na przykład patrzcie. Bierzemy sobie to, to to było w ogóle już kiedyś, ale teraz jest inaczej. I teraz daję sobie no sale i usuwa się. No ja to akurat dostałem, ale no. Yy, dobra, skanuję sobie to i teraz na przykład mogę sobie wziąć. Tylko nie wiem czemu tutaj jest coś takiego i tutaj jest tylko General F T i nie ma w ogóle na kasę płacenia, ale o, zobaczcie, teraz na, yy, nie, nie, bo to stracę. Na General F T. Yy, no i mamy standardowo tak i se płacimy. Ja tak zazwyczaj biorę. O, tam widzieliście, była taka nowa, taka emotka była. O, widzicie? Jest emotka i to jest takie nowe i tutaj jest takie na ciemno i trochę inaczej napisane. I na przykład wezmę sobie receptę. Eee, No i mam receptę. Jakby co to widzowie, ten y, odcinek nie jest zmontowany, więc nie będzie taki ciekawy, y, bo późno to nagrywam. Y, a, bo oni chcą wyjść. Dobra, y, w sumie to niestety to jest taki krótki odcinek, bo chciałem wam pokazać. Y, sure, wait here. Y, dobra, y, ja im otworzę teraz, lecimy po nich. Y, No sorry widzowie, że to taki krótki ale odcinek, ale no, po prostu będzie trochę krótszy, ale po prostu jest trochę późno. Czekajcie, co macie. A, jest dokładnie dwudziesta druga, no więc ja tak nie, nie wyrobiłem się z odcinkiem i chciałem y, nagrać dla was, ale... Y, dobra, ci co wejdą... Dobra, do not enter. Do no, dobra. Y, y, dobra, forward wideo. Y, no to chyba byśmy już to zakończyli ten odcinek. E, no sorry, wiecie, że to było takie krótkie, ale po prostu e, trochę nie miałem co nagrać, więc nagrałem e, nowe kasy. Oczywiście przypominam, że to samo jest tutaj, zobaczcie. O, widzicie? To jest to samo normalnie tutaj. No więc no nawet spoko, update. W ogóle nie nagrywałem tego, ale też tutaj było takie odnowienie, takie, o, widzicie? Były takie proste i tam nie było czegoś takiego, chyba tutaj takiego wjazdu. I chyba dodali z Grixa te, bo takie były to, to w Grixie, a to były minimalnie inne. Eee, tu chyba nie były tu torby, a nie tu. I dodali takie paski tu i no to jak mówiłem. Eee, no więc to było wszystko chyba, co chciałem wam pokazać w tym odcinku. W ogóle to to ee, nie wiem, czy się e, zdziwiliście może, że to mam, ale po prostu to sobie kupujecie i ja to mam, ale to kosztowało dziewięćdziesiąt robuxów, no więc no. Eee, no, widzicie, tutaj zmieniłem trochę awatar, to sobie kupiłem i takie coś. No to jest akurat, yy, można powiedzieć, że limitowane, ale nie limitowane, ale tego już się chyba nie da zdobyć, ale no tego tak się nie da. Na przykład wejdziecie sobie na mój awatar, yy, u mnie to jest, że ja to mam. Yy, a, o, o, zobaczcie, ja to mam, ale to jest off sale. I tak was, u was się też pojawi. Eee, no więc to by było na tyle z tego odcinka. Wam pokazałem wszystko, co chciałem. Czemu tam są gry? A, ktoś się tworzył. Eee, no, to by było na tyle z tego, co wam chciałem pokazać. Eee, czekajcie, ja zamykałem Grixy, czy nie?
Czekajcie, sprawdzę. E, ale już będę mówił. E, fajnie było, gdybyście zasubowali mój kana- kanał, kto jeszcze tego nie zrobił. E, a, tak, ktoś otworzył. E, też by było miło, gdybyście zalajkowali ten odcinek, kto jeszcze tego nie zrobił. E, nie pojawiają się teraz na ekranie takie napisy, że ten, tak jak zawsze, że ta like będzie coś takiego, tylko bo nie montuję dzisiaj tego odcinka akurat. E, no więc to by było na tyle z tego odcinka. E, no więc możecie napisać jeszcze jest ok w komentarzach, a przypnę wam serduszkę, serduszko. No więc mam nadzieję, że widzę cię w kolejnym odcinku. Siema!